Siemano, dzisiaj robimy popcorn, żeby siąść i zobaczyć klip. Ale żeby to nie był taki zwyklutki odcinek, to zrobimy taki, od którego się je. Ale trzeba biegać. Biec przed telewizor. Teraz będzie gło... Już w ten poniedziałek o 10 ujrzy światło klip do waszego ulubionego utworu, czyli Kiedyś musi przejść. To na potem. I teraz tak. Teraz kontrowersyjna część. Przez długi czas monopol na popcorn karmelowy miały kina i teatr. Do dziś. Cukier. Chwilę trzeba go skarmelizować. Teraz szybko masło. Zważyło się. Jeszcze raz. Tym razem będziemy działać dużo szybciej, mam nadzieję. Dobra. Teraz. I popcorn. O, no i git. Solimy. Wiem, że dużo ludzi nie lubi, ale trudno.